Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla Trygonu Ziemi na nowy tydzień. Pamiętajcie kochani, liczba polubień, kolejność czytań, także zachęcam do łapki w górę. No i jesteście zwycięzcami. Pod spodem czasówka, rozpoczynamy od yy, byka, kończymy na koziorożcu. Pamiętajcie proszę, że otworzyłam osobny kanał na czytania miłosne, w opisie znajdziecie link. E, Tutaj będą się w międzyczasie pojawiać dla Was czytania na miesiąc czerwiec. Byczku drogi, zobaczmy, jakie energie dla Ciebie na nowy tydzień, co się pojawia dla osób spod znaku byka. Coś nam wypadło. Wszechświat. I to by była bardzo dobra karta, ale zobaczymy. Byk. No, coś jeszcze. Król denarów. Wasza karta. Moi drodzy, wygląda na to, że zapowiada się bardzo korzystnie. Dobra, przekładamy. Umiarkowanie, cesarz, rycerz buław. Wow. Dobra. Poczekajcie, zrobimy inny rozkład niż do tej pory. Albo wrócimy do tych, które robiliśmy kiedyś. Energia tygodnia. Śmierć. Zmiany, zmiany, zmiany i wy do tych zmian dążycie. Tu jestem przekonana, bo tu jest pełno waszych decyzji i uwolnień. I teraz tak. Wy w tym wszystkim. Dziewięć mieczy. Trochę stresu jest, trochę napięcia jest. Co dobrego? Paź denarów. Wyzwanie. Co może być trudniejszego? Diabeł. No uwolnienie się od czegoś ewidentnie. Zamknięcie, pożegnanie czegoś. I teraz tak, wyjmiemy sobie karty na miłość, chociaż na miłość jest osobny kanał, ale zawsze wyciągam kartę. Paź kielichów. Mhm. Eee, czekajcie, czy wszystko widać? E, praca, pieniądz. Gwiazda, tu jest bardzo dobra karta. Praca, pieniądz. O co my tu pytamy jeszcze? Relacje. Może pracę, pieniądz przeniesiemy sobie tu, a tu zobaczymy jeszcze na relacje, przyjaciele, rodzina. Umiarkowanie, super. I, yy... i co? I zdrowie, byczki drogie. Cesarzowa, ale pięknie, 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 pięknie. Jest trochę stresu, bo jesteście w procesie zmian. Ale zmiany, ja uważam, są oczekiwane. Są oczekiwane i już Wam mówię, czemu tak uważam. Będziemy dopytywać od razu na bieżąco. Czekajcie, gdzieś mam... Tu jest, dobra. I teraz tak, całą energię tygodnia macie w tej karcie śmierci. Czekajcie, bo zastanawiam się, jak to ułożyć, żebyście wszystko widzieli, a żeby dla mnie było dobrze. To by musiało być tak. Może.
Cały tydzień jest w karcie śmierci, to znaczy, że tutaj są zmiany, na które można było się przygotować albo które sami wprowadzacie. Konstruktywne zmiany, czyszczenie, że tak powiem, żeby tworzyć coś nowego. I wokół tego wy jesteście w energii dziewiątki mieczy. W ogóle mnie to nie dziwi, bo to jest stres. Natomiast e, paź denarów, w tym co pozytywne ma się wokół tego dziać, zadziać, wy wyciągacie rękę po coś nowego. Tutaj wiadomo, jeszcze macie mało doświadczenia, jeszcze nie wiadomo w którą stronę, ale nowe możliwości się otwierają. No i to jest na przykład ktoś zapisał się na kurs, tak? I idzie na kurs, który ma zmienić jego karierę na przykład. Mm, no jest stres, czy sobie poradzę i tak dalej, ale wiecie, że to Wam ma pomóc. W czym? No tutaj w negatywie mamy tego diabła, więc to może być taki proces uwalniania się od czegoś, który jest trudny, tak? Bo te zmiany tutaj są, no to w ogóle karty detoksykacji mamy na przykład, jeżeli ktoś, nie wiem, alkohol się pojawia, tak? To może być ten moment na, na detoks i odwyk i to może być trudne, ale, no ale warto. Dobra, idziemy i teraz tak, śmierć. Czego dotyczą te zmiany? No tak jak powiedziałam, dla każdego to będzie różna bajka, prawda? Ale zobaczmy. Siedem buław, bronicie swojej przestrzeni, bronicie swojego tutaj życia przed pewnymi ludźmi. Toksyczne relacje chcecie pożegnać, relacje, które mają za duży wpływ na was. Niektórzy będą walczyć, czekajcie, bo ja nie wiem, jak to zrobić, żeby wszystko było widać. Niektórzy będą walczyć, że tak powiem, o dobry, szczęśliwy dom i szczęśliwych ludzi, ale też niektórzy będą się dystansować, żeby ludzie nie mieli za dużego wpływu na wasze działania. Także uwalniacie się od pewnych relacji albo pewne relacje chcecie w tym tygodniu w jakiś sposób uchronić i to jest cała energia tygodnia wokół tego. Ja mam wrażenie, że wy chcecie postawić też na swoją indywidualność i to możecie mieć ludzi w domu wokół was, którzy lubią wam mówić, co robić, ale wy chcecie zrobić po swojemu. Jeżeli tutaj w energii tygodnia się ktoś pojawia, to to jest skorpion zodiakalny, coś nam jeszcze wypadło koło fortuny, ewidentnie potrzebujecie zmian. Relacje, uczucia, relacje z innymi ludźmi, uczucia związane z tymi ludźmi, relacje w domu, wokół domu, wokół być może e, rodziny, tak? Czy przyjaciół. Także tutaj są zmiany. Ja nie wiem, czy przed tymi zmianami się bronicie, czy właśnie ich oczekujecie, ale jesteście w dziewiątce mieczy, to znaczy, że jakby stres wokół tego jest spory. No bo mogą być kłótnie, mogą być nieporozumienia, atmosfera jest ogólnie nerwowa wokół tych zmian, boicie się, że tutaj będzie tęsknota, niewykorzystane szanse, boicie się, że, że ktoś się nie, nie wywiąże z zobowiązań, które wspólnie macie, że sobie być może sami nie dacie rady, ale czas już dać sobie radę, bo to jest nowy start. Także ja nie wiem, czy ktoś się z wami żegna, czy wy kogoś żegnacie, ale ewidentnie, moje drogie byczki, yy, no stres jest wokół tego. Ja mam wrażenie, że nie boicie się jeszcze odpuścić tę osobę, czy, czy w jakiś sposób boicie się być może Tych nowości, które są przed Wami, ale one są w pozytywie. To jest ten giermek denarów, czyli nowe spojrzenie na pewne sprawy. Oj, i gwiazda, obok tego ja już nawet nie wyciągam więcej kart, bo to znaczy, że przyszłość się na Was otwiera. Cały tydzień jest o tym, żeby nie bać się tych zmian. Bo wszystko, co najlepsze, będzie przed Wami, także ten stres jest tu niepotrzebny. No karta diabła w negatywie, ósemka denarów. Tu jest problem jakby przerwania jakiegoś kręgu toksycznego, tak? Czyli na przykład jestem w tej relacji, bo to jest moja rodzina, ale powiedzmy, że to jest toksyczna relacja. No boję się to przerwać, ale nie jest to dla mnie dobre, także tutaj ten, to trzeba przerwać ewidentnie yy, i, i, i szukać jakby możliwości dla siebie, bo one są. Nowy start jest przed Wami, on jest bardzo owocny. Trochę wiele kart wyjęłam, ale mocno chciałam wejść w tę sytuację, czym to może być. Paź kielichów miłości, tutaj też, no i paź kielichów, nie wyciągam więcej kart. Nowa szansa na miłość, nowy związek, nowa relacja, ktoś nieśmiale tutaj na Was spogląda. No ewidentnie, moje drogie byki, mm, nawet nowe związki się pojawiają przed Wami. Widać, że macie taki mocny, nowy start. Jedyne, co Was trzyma w przeszłości, to strach. Jeśli chodzi o, tu mieliśmy związki, no to tu jest właśnie ten stres związany z relacjami, które przetrwają, które nie, że one się zmieniają, co dalej, że ktoś mnie może oszuka, że nie ufam. Ja mam wrażenie, że przerywają się i rozpuszczają się, że tak powiem, jakieś relacje długotrwałe. Wokół Was jest stres, bo Wy, no, bezpieczeństwo macie przy tych osobach, nawet jeżeli nie są dla Was dobre, zatem tutaj już trzeba no po prostu się otworzyć na nowe spostrzeżenia. Macie szansę się z kimś dogadać, znaleźć jakiś kompromis, ale też decyzje wobec relacji, szczególnie jeżeli mamy tu bliźnięta i strzelec, to się pojawiają i tutaj już nie ma przebacz. Ale Wy macie szansę się dogadać trochę inaczej. Nowy pomysł, tylko do tego trzeba elastyczności, a tej elastyczności z pewnej strony może brakować, zatem wtedy głową muru nie przebijecie, więc trzeba też się nauczyć odpuszczać. No, praca, pieniądz, tu piękna energia się pojawiła, gwiazdy. No tutaj bardzo, bardzo dobre w tym tygodniu macie wszelkiego rodzaju inwestycje. Idziecie w bardzo dobrym kierunku, nawet jeżeli idziecie bardzo powoli. To jest duża nadzieja, że moje inwestycje popłacą, że będą dobre. Uwaga na wszystkie umowy, żeby wszystko było z głową podpisywane, bo dużo niejasności jest. Tu jest takie życie nadzieją, dużo pracy, ale dużo niejasności, ale to w pewnym momencie wszystko przyspieszy. Więc sprawy zaczną się wyjaśniać jeszcze nie w tym tygodniu. Na razie jest duża nadzieja, że inwestycja, którą tutaj prowadzicie, czy w pracy, czym się zajmujecie, jest dla Was korzystna. Ale to w tym tygodniu jeszcze się nie przejaśni. Dużo pracy przed Wami, zanim przyjdzie wynik. I cesarzowa w energii zdrowia, no tutaj kwestia cesarzowa. Ciąża, układ moczowo-płciowy dla kobiet, tak? Drogi rodne, piersi, to by mi się zaznaczało. Mo- może być też wygląd jako taki, włosy, skóra, twarz.
Ale ja myślę, że tutaj jest dobre zdrowie. Idą dobre informacje o zmianie, yy, wszystko jakby tutaj kwitnie, także bardzo dobrze, bo jest płodność, jest zdrowie. Jedynie stany zapalne u kobiet coś mi się pojawia, ale to mam wrażenie, że wasza karta się tu pojawia, obfitość, także nie, to nie jest nic, z czym byście sobie nie poradzili. Jeszcze kartę rady wyciągamy dla Was, taką ogólną. Gdzie dam tę talię? Tutaj dam. Bardzo dużo kart wyjęłam, przepraszam. Chciałam mocno zrozumieć, o co tutaj chodzi. Dobra, karta rada dla byka. Cztery kielichy. Nie bój się powiedzieć nie komuś, to zdecydowanie. Cztery kielichy. Możesz się na coś nie zgadzać, a może ci się coś nie podobać. Nie musisz się godzić na każde traktowanie. Masz szansę na, yy, na lepsze relacje szczególnie. Zaufaj temu, nie daj sobie wmówić, że nie. Wszystkiego dobrego. Dzień dobry, panny. Przechodzimy do Was i zobaczmy, jakie energie dla osób spod znaku panny na nowy tydzień. Królowa buław, gwiazda. U. Wszechświat. Przepiękne przełożenie macie, ale zobaczymy. Energia tygodnia dla Was, drogie panny. Koło fortuny. Zmiany, zmiany, zmiany. Nie na wszystko macie wpływ. Tutaj warto po prostu wytrwać. Jak Wy się wokół tego macie? Król, przepraszam, rycerz kielichów. No bardzo chwiejni możecie być, niestabilni emocjonalnie. Wy też możecie mieć takie poczucie takiego rozerwania, że nie wiecie, w którą stronę emocjonalnie. Tutaj ważny jest spokój. Co w pozytywie w tym tygodniu? Wieża. No zmiany są konieczne i są potrzebne i najlepiej, żeby łupło, im szybciej, tym lepiej, bo coś się już tu ma wytracić. Co w negatywie? Takie ostrzeżenie. Cztery kielichy. Nie, nie brońcie się, nie odmawiajcie tym zmianom, idźcie z prądem, nie blokujcie swojej energii, zdecydowanie. I teraz tak. Yy, miłość. Na miłość jest osobny kanał, ale oczywiście tutaj pojawi się dla Was czytanie, ale oczywiście wyciągam również kartę. A może tutaj się nie pojawi, może będzie pod spodem, zobaczymy. No tutaj trzeba uważać wokół miłości, bo mamy tutaj albo ktoś coś przekłamuje, albo coś przed Wami jest ukryte, partner ukrywa, albo Wy tutaj jakieś manipulacje możecie stosować, bo to jest dualne, także to może działać z dwóch stron. Hmm, relacje, rodzina, przyjaciele, dwójka kielichów, tutaj fajnie. Pieniądz, finanse, praca, król mieczy i zdrowie dla panny.
Cztery buławy, super, super, super. Dobra, dopytujemy od razu i sobie opowiadamy. I teraz tak, moje drogie panienki. Zmiany są konieczne, zmiany są potrzebne, nie opierajcie się im, choćby nie wiadomo jak trudne były w tym tygodniu, bo coś musi łupnąć już. I tutaj nie mam wątpliwości, to jest w pozytywie. Więc nawet jeżeli się boicie tych zmian albo nie odczuwacie, że to może być pozytywne, to temu trzeba po prostu zaufać. Tu nie ma innej opcji nawet. dziesięć buław. No powiem Wam w odwrocie dziesięć buław i to jest jakby dobra yy, informacja, bo to znaczy, że jakiś ciężar zacznie z Was spadać. Że za dużo na siebie wzięliście, blokowało coś Wasz potencjał, Waszą energię i czas już wybronić siebie, czas już postawić na siebie, czas zrzucić siebie zobowiązania wobec innych i wszechświat też z Was te zobowiązania będzie zrzucał. Zatem tutaj temu się absolutnie nie opierać, bo to, co się ma wydarzyć w tym tygodniu, służy temu, żeby Was od czegoś odciążyć i żebyście mogli rozwijać swój własny potencjał. No i karta wieży, sześć buław. Zmiany są dla Was najlepsze. Tu będzie jakiś przełom, który doprowadzi Was do bycia na piedestale i na świeczniku. Tutaj jest kwestia zaufania do tych zmian i strącenia jakby ze swojego piedestału coś, co nie powinno tu już dawno stać. Cztery kielichy, król mieczy. Nie opierajcie się temu, co się ma zadziać. Ja też mam wrażenie, że urzędy Wam mogą stanąć na drodze albo jakieś takie sprawy oficjalne. Tu jest jakaś osoba, tak. Tutaj może być trygon powietrza, trygon ognia, szczególnie baran, szczególnie wodnik. Tu jest jakieś coś na nie. Tu się komuś coś nie podoba, tu ktoś... Ale ja się nie dziwię, bo wiecie co, wy macie postawić na siebie, bo wy tak często się bardzo staracie o innych i bierzecie na głowę za dużo. To jest ten moment, kiedy każdy ma wziąć na swoją głowę to, co do niego należy. E, także tutaj ktoś może być w takim oporze na te wasze zmiany, ale temu proszę... Zobaczmy, jaka jest rada obok tego. dziesięć denarów. Weź pod uwagę jakby zdanie innych i dobro ogółu, jak najbardziej, mm, ale... Ale planuj też dla siebie, tak? Czyli nie odmawiaj rodzinie, przyjaciołom, ale nie bierz na głowę jakby zobowiązań za tych ludzi, bo razem możecie więcej. Nie może być tak, że ktoś bierze wszystko na swoją głowę. Wy w tym rycerzu kielichów bardzo chwiejni, stabilizacja jest potrzebna, ale wszystko do tego dąży. Zadbajcie o spokój mentalny, zadbajcie o spokój taki duchowy, bo otwierają się przed wami nowe drzwi ewidentnie, które mają was doprowadzić do czegoś długotrwałego. To ma być jakiś sukces w waszą stronę, ale tutaj jakby te wybuchy nie są wskazane. E, trzeba mieć plan, ale też nie bez przesady. Idźcie z prądem, nie opierajcie się temu, co do was przychodzi, moje drogie panny. No i siedem mieczy w relacja miłosna. Tu są plotki, tu są... Uważajcie, bo mogą być jakieś niedopowiedzenia, ktoś coś przekręci, jakieś zdanie i konflikt z tego tytułu i rozwalone zaufanie. Po co? Nie ma sensu. Mnie się pokazuje, żeby tutaj obok tej siódemki mieczy z tym gierkiem mieczy nie plotkuj, nie mów za plecami, raczej staraj się mówić wprost. Ktoś się może, ktoś może zacząć, tak, partner patrzeć w wasze wiadomości, bo jest problem z zaufaniem, albo wy w wiadomości partnera. Nie ma potrzeby, bo umiarkowanie mówi, że tutaj wszystko będzie grało i śpiewało. To jest tylko chyba problem z zaufaniem i takie e, patrzenie, co tam partner robi za plecami.
Jeśli chodzi o relacje rodzinno-przyjacielskie, tutaj jest dwójka kielichów i jest arcykapłan. Możliwe wokół relacji zaręczyny czy ślub. Uwaga na kłótnie, które są absolutnie niepotrzebne, bo wynikałyby tylko z uporu maniaka. E, może być tak, jeszcze sobie przy tej wieży. No przełom dotyczy bezpośrednio Was, ewidentnie. Coś, co już długo, długo działało nie tak, jakby miało, bo chciałam zobaczyć, czy to dotyczy relacji, będzie przełom. Natomiast e, proszę, uważajcie, żeby nie być zbyt upartymi, bo ten upór z tą czwórką kielichów, ten foch nie jest tutaj wskazany. Bierzemy pod uwagę zdanie bliskich, zdanie innych. Upór nie jest dobry w tej sytuacji. Ktoś Wam może chcieć dobrze doradzić w Waszym otoczeniu. Warto się otworzyć na to, na ludzi bliskich. To jest przyjaźń, to jest rodzina, bo Wy możecie się uprzeć na coś i nie brać pod uwagę w ogóle zdania innych, a ktoś chce dla Was dobrze. Zwróćcie na to uwagę. Także ja wiem, że Wy tu się dystansujecie też od złych rzeczy i złych osób, ale też trzeba wiedzieć, kto mi sprzyja, a kto nie. I w tym tygodniu trzeba mieć tę mądrość, żeby, żeby to zrozumieć. Król mieczy wokół kwestii pracy. Tu są decyzje. Do jakiegoś tematu podchodzimy jeszcze raz. Może być jakaś rozmowa z przełożonym, żeby wyjaśnić coś, co się działo. Do jakiegoś tematu jest podejście jeszcze raz w pracy i jest jakaś propozycja w związku z tym i tu możecie świętować. Zatem tutaj szef chyba wychodzi z propozycją jakąś, coś, co już miało się dziać. Będzie świętowanie z tego tytułu, ale mam też wrażenie, że jeżeli chodzi o finanse, to przyjdą jakieś, nie wiem, papiery, jakieś dokumenty, coś z przeszłości i tak, tu jest jakaś szansa, na przykład tak, dostaniesz, podejście jeszcze raz do tematu, czy dostanę kredyt, tak, dostaniesz kredyt, tak? Także taki tydzień dość obfity w tego typu rzeczy. I czwórka buław wokół zdrowia, siedem mieczy, siedem mieczy, które jest też tutaj. Uwaga, bo może przyjść jakaś zaraza z ludźmi wokół was, szczególnie w domu i coś was w tym domku może unieruchomić i zawiesić. Także tutaj uwaga na kontakt z innymi osobami, ale mnie się pokazuje, że to nie będzie nic długotrwałego. Jeżeli ktoś jest teraz chory, to to jest jakby rekonwalescencja i coś, co mogło być długotrwałe i przewlekłe, że tak powiem, może się odblokowywać w tym momencie i wracają siły i perspektywy. Ach, czy ja mam wymienić wszystkie znaki, które są? No wymienię. Bliźnięta, panna, wodnik, skorpion, byk, lew. Yy, waga może być. Baran, wodnik ponownie, skorpion, panna, lew, ryby, ryby, wodnik znowu, byk, bliźnięta i strzelec. Takie znaki by mi się tu zaznaczały. Rada dla osób spod znaku panny. Coś wypadło, dwie karty. E, trójka buław, planuj, miej plan, cokolwiek nie robisz, brama możliwości przed tobą, otwórz się na przyszłość, bo to jest karta bardzo przyszłościowa. Gwiazda, nie bój się marzyć wielkich planów. Przyszłość przed tobą, zmiany, które do ciebie idą, macie wiele kart zmian, są bardzo korzystne, nie opieraj się nim. Wszystkiego dobrego, drogie panny, pozdrawiam was serdecznie.
Dzień dobry, koziorożce. Przechodzimy do Was i patrzymy, co mamy dla osób spod znaku koziorożca na nowy tydzień. Koziołki, co dla Was nowy tydzień? Jakie energie dla osób spod znaku koziorożca? Cztery denary, dziewięć kielichów, siedem kielichów. Dobra. Energia tygodnia. Król mieczy. Wy, koziorożce, wokół tego, jak Wy się macie? Rydwan. Co w pozytywie dla Was w nowym tygodniu? dziesięć mieczy. Co w negatywie? Na co uważać? Diabeł, wasza karta. <laughs> E, miłość. I chociaż na miłość otworzyłam osobny kanał pod spodem link, to wyciągam kartę. As mieczy. Mm, relacje rodzinne, przyjacielskie. Cesarz. No jest cesarz. Jeżeli ktoś by wątpił, to pojawił się cesarz. Jest baran, jak inaczej. E, co dalej? Praca, finanse, dwójka denarów. Mm, taki ostrożny tydzień jest dla Was. E, I zdrowie dla koziorożca. No tutaj jest obfitość na maksa, sześć denarów, to nawet nie dopytujemy. Powiem Wam tak, bądźcie ostrożni w tym tygodniu. Co jeszcze mamy w tle? Paź mieczy, mocno komunikacja, dowiadujecie się, nie macie jeszcze informacji. Król mieczy mówi o tym, że cały tydzień będzie o takich bardzo urzędowych sprawach, o wyjaśnieniach, o decyzjach, o fakcie, o logice. Tylko do tego trzeba mieć wszystkie informacje. I teraz tak, z pozytywem dla Was coś może... Zaraz zobaczę, o co chodzi. Poczekajcie, od razu na bieżąco będziemy dopytywać. Jeszcze Wam powiem, jakie znaki w tym tygodniu się rysują dla Was. Wodnik, mogą być bliźnięta, rak, no baran, no jak inaczej i yy, koziorożec. Dobra, zobaczmy najpierw na tego króla mieczy. No tak jak mówię, oficjalne sprawy, wiedza, podejmowanie decyzji, logika, dowiadywanie się. E, uwaga tutaj, żeby zbyt nerwowo nie podejść do rzeczy. Tutaj takie rozmowy bardziej profesjonalne, nie nerwowe, nie po łebkach. Wy chcecie jakieś coś zmienić, coś, inicjatywa jakaś jest. Przychodzą jakieś decyzje z góry. Czy Wam się te decyzje podobają? Nie wiem. Tu jest oczekiwanie na decyzję od urzędu, od, nie wiem, przełożonego, bo na razie macie zawiązane ręce i z tym nic nie zrobicie, czyli jakieś decyzje, tutaj jest oczekiwanie. I teraz tak, dziesiątka mieczy to jest karta utraty złudzeń, ale bolesnej. Natomiast tu jest w pozytywie, czyli pewne sprawy się rozwiążą i wszystko będzie jasne, e, czy to dobrze, czy nie. Wy to macie w pozytywie, czyli coś, co było w zastoju, wyjaśni się. Nie wiem, czy na waszą korzyść, czy niekorzyść, ale to was jakby trzymało w miejscu. I ja mam wrażenie, że jeszcze jakiś czas was potrzyma.
I tu chodzi o to, że jeżeli coś się nie wyjaśnia w tym tygodniu, to dobrze, bo moglibyście podjąć jakby zbytnio impulsywną decyzję wobec czegoś. A tutaj sprawa musi być bardzo przemyślana. Zatem jeżeli coś Was trzyma w miejscu i nie pozwala Wam ruszyć dalej, to dobrze, bo słomiany zapał, jeżeli ktoś ma, to ten słomiany zapał zgaśnie i trudno, i nie idziemy w to. A jeżeli komuś bardzo zależy, bo ja nie wiem, tej decyzji chyba w tym tygodniu jeszcze nie będzie z urzędu, czy nie wiem o co chodzi, to wytrzyma. Ten tydzień będzie taki wtedy na przemyślenia, czy ja na pewno chcę w to iść, tak? Szczególnie jeśli wszechświat mnie zablokuje, to mamy szansę na przemyślenie jeszcze raz, czy ja chcę w to naprawdę wejść. Więc jeżeli coś się nie wydarza w tym tygodniu, to dajcie sobie czas. Nie przyspieszajcie tego, bo się okaże, że ktoś tutaj impulsem zadziałał i może coś nie było pisane. Diabeł w negatywie to jest wasza karta. Tutaj uzależnienia mocno się pokazują, kwestie uzależnień, które mogą was zatrzymać w miejscu. To są przeciążenia ciała, ducha, na to trzeba zwrócić uwagę. Uważajcie, bo mnie się też pokazuje, że wy nie potraficie się uwolnić od czegoś, co jest dla was toksyczne. No to dla niektórych będzie uzależnienie od alkoholu, od jedzenia, od związku, od seksu, hazard, tak? I tutaj jaka zrada? Dziewięć denarów. Wiesz co, postaw na zdrowie i postaw na to, co jest dla ciebie dobre, bo na razie to odkładasz, drogi koziorożcu, i wydaje ci się, że później, później się z tą uporam, a po prostu siedzisz pod tym kloszem i później się okazuje, że jest za późno. Zatem tutaj trzeba uważać, bo, bo jesteście w jakimś mocnym przeciążeniu, tu stany zapalne ciała mogą się pokazywać. Zadbajcie o zdrowie, o ducha i ulepszajcie swój standard, jakikolwiek by nie był. Róbcie wszystko to, co jest dla was dobre. Wy w tym rydwanie macie jakiś konkretny zamiar ruszenia przed siebie w jakimś konkretnym kierunku. To są jakieś marzenia. I ja się nie dziwię, że wszechświat was w tym tygodniu zatrzymuje, drogie koziorożce, bo to może być takie błądzenie we mgle. Ja nie wiem, czy to jest dobre to, co sobie wymyśliliście. Zatem wszechświat was zatrzymuje, to dobrze. Temu trzeba zaufać, bo tu jest takie, no nie macie albo doświadczenia, albo ruszacie do tej drogi i później straty by czekały na tej drodze. Tutaj warto się wstrzymać z decyzją, poczekać, aż się pewne rzeczy wyklarują, bo opieracie się na marzeniu i złudzeniu, a nie na rzeczywistości. Zatem ta rzeczywistość może być tutaj, ta dziesiątka mieczy, tak? Czyli coś się może wyjaśniać na waszą niekorzyść albo być we wstrzymaniu, w pozytywie dla was, bo poszlibyście w złą stronę i stracili, nie wiem, czy pieniądz, zdrowie, czy, czy, czy jakieś duże rozczarowanie by było. As mieczy w relacjach. Tu są rozmowy i tu są odcięcia i odejścia. Niektórzy będą się rozstawać i żegnać. Racjonalnie stwierdzą, że, że tak to dłużej nie może funkcjonować. I albo będą dawać sobie nową szansę na innym gruncie, albo po prostu nowy start zupełnie. Niektórzy będą czekać, ale tu jest potrzebna jakby rozmowa wokół relacji, tak? Czego my od siebie oczekujemy i czy jesteśmy w stanie to spełnić. To jest jakby konieczny czynnik tutaj.
Cesarz wokół relacje, e, przyjaźń, rodzina, tutaj mocno zaznaczony wpływ ojca albo jakiegoś mężczyzny. Wpływ to jest dobry, ta osoba chce Wam dobrze doradzić, ta osoba ma pomysł, ta osoba wie, jak do Was podejść. Z taką osobą warto gadać. Ktoś, kto jest doświadczony, to może być ojciec, brat, nie wiem, jakiś mężczyzna, może być baran zodiakalny. Ktoś Wam tu mądrze chce doradzić, szczególnie w tej sprawie, w której macie jeszcze niepewności, bo mamy tu kogoś z doświadczeniem, czyli na przykład, nie wiem, chodzi na, o kupno domu i chcecie to zrobić, no taki absurdalny przykład, może kupno samochodu i chcecie to zrobić, bo już Wam się spodobało już teraz i nagle się okazuje, kurczę, no nie ma tego samochodu, muszę poczekać i ktoś się na tym zna, to może być ojciec i Wam doradzi, tak, co jest dla Was korzystniejsze, bo Wy jakby tak trochę w swojej wizji utknęliście i, i to może niewiele mieć wspólnego z rzeczywistością, także tu słuchamy rady tej osoby, bo chce dla Was dobrze. No i w pracy, dwójka denarów to może być praca na dwa etaty, przychodzi jakaś możliwość w pracy o rozwoju, yy, że jest szansa się rozwijać w nowym kierunku i jakieś niezadowolenie może się skończyć. Także koziorożec może zaryzykować podjąć się czegoś nowego wokół pracy, czy pracy na dwa etaty i tutaj jakby jest szansa na rozwój kreatywny. Uważajcie tylko na wszystkie umowy, ale tak jakby jesteście w stanie gdzieś tam znaleźć jakieś spełnienie. Także jak najbardziej warto wziąć pod uwagę tę, tę opcję, która się pojawia wokół pracy. No tak jak mówiłam, wokół zdrowia sześć denarów, sąd. Jeżeli jakieś sprawy stały w miejscu obok zdrowia, to kochani, wszystko wraca do równowagi, do normy. Ktoś Wam chce pomóc, przychodzą wyniki badań, jeżeli tak, to są dobre. Zatem tutaj to wygląda dobrze. Talerz, nic nie wyciągamy więcej oprócz rad dla Was, o coś wypadło. Piątka mieczy, no uważaj, żeby tutaj strat nie ponieść, to ewidentnie, ale zobaczmy, jaka jest bardzo ogólna rada dla osób spod znaku koziorożca na nowy tydzień. Czwórka buław. Wiesz co, czwórka buław to jest takie spokojne, spokojne miejsce, tak? Czyli zastanów się, daj sobie czas na przemyślenia. W czwórce buław jesteśmy w zastoju. Odetchnij, zanim ruszysz dalej do drogi. Pozwól też, żeby ludzie wokół ciebie, no właśnie, ci przyjaciele, rodzina, czy, czy gdzieś tam bliscy wam ludzie, gdzieś działali z wami w równowadze, tak? W czwórce buław daj sobie pauzę, świętuj, ciesz się tym, co masz. Nie podejmuj za bardzo decyzji, nie wybiegaj przed siebie, po prostu bądź tu i teraz i zadbaj o ten dom, o tę rodzinę, o te relacje, posłuchaj kogoś z rodziny, z przyjaciół, bo ma dla ciebie dobrą radę. To wszystko. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam Was serdecznie.